Słuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Za chwilę pomodlimy się za kierowców, później błogosławieństwo pojazdów, a przed tym jeszcze zapraszamy dzieci do stopni ołtarza po błogosławieństwo na zakończenie mszy świętej. Liturgiczne obchody tygodnia w poniedziałek święto świętej Marii Magdaleny. Dziś odpust w Mazańcowicach. Kto dysponuje czasem, można jechać, odpust zyskać. O jedenastej jest tam suma odpustowa. We wtorek święto świętej Brygidy, zakonnicy patronki Europy. W środę wspomnienie świętej Kingi Dziewicy. W czwartek yy, święto świętego Jakuba Apostoła. W tym dniu wspominamy również świętego Krzysztofa, patrona kierowców. W piątek wspomnienie świętych Joachima i Anny, rodziców Najświętszej Maryi Panny. W sobotę na adorację od godziny szesnastej zapraszają matki w modlitwie. Przypominamy, że w wakacje nie ma popołudniowej mszy świętej w niedzielę o piętnastej trzydzieści. Kancelaria czynna jest w środę po mszy świętej. Zachęcamy wszystkich do czytania Pisma Świętego, prasy katolickiej. Jest gość niedzielny. Zachęcamy, aby w tych dniach też z tą lekturą się jakoś zaprzyjaźnić i na pewno kilka dobrych artykułów przeczytać. Parafia Ewangelicko-Augsburska zaprasza do nabycia kołaczy dziś po mszy świętej. Gdyby ktoś był zainteresowany, to właśnie trzeba tam podjechać na plebanię kościoła ewangelicko-augsburskiego. Tydzień temu obchodziliśmy w naszej parafii uroczystość odpustową. Pragnę wszystkim bardzo serdecznie podziękować za piękne przeżycie tej uroczystości. Nie wymieniam poszczególnych osób, moi drodzy, bo wiadomo, zawsze się kogoś pominie, ale wszystkich za uczestnictwo, także za to, że nas było sporo na tej mszy świętej o sumie o godzinie jedenastej. Myślę, że w waszych domach też to świętowanie pięknie przebiegało, bo przecież o to chodzi, aby się spotykać wspólnie, umacniać i aby tą wiarą, moi drodzy, się dzielić. Dzisiaj modliliśmy się w intencji Aleksandry z okazji osiemnastych urodzin. Zawsze to powtarzamy, to piękny moment, jak człowiek ma osiemnaście lat. Czego życzymy Aleksandrze? Moi drodzy, dzisiaj młodzi ludzie stoją niekiedy na rozdroju dróg. Jedni mówią, życie jest piękne, bez ograniczeń, bez zasad, bez wartości, bez dekalogu. I wielu młodych ludzi wierzy w to, idzie tą drogę. Ale jest też i druga droga, o której my mówimy. Droga życia według przykazań, droga życia z Panem Bogiem. Ta droga nie jest łatwa, ale jest piękna i prowadzi do szczęścia. I Olu, życzymy Ci, abyś na tej drodze wytrwała, tą drogą szła, z Panem Bogiem w sercu, Ewangelią i przykazaniami. A wtedy Pan będzie błogosławił i Twoje życie będzie pięknie, pięknie przebiegało. Moi drodzy, niech Pan nam wszystkim błogosławi, a jeszcze przedtem pomodlimy się za kierowców.
Prośmy o błogosławieństwo Boże dla pojazdów i tych, którzy nimi będą się posługiwać. Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli. Sprawa, by te samochody, pojazdy, dzieło Twojej pracy ludzkiej, dzięki Twemu błogosławieństwu służyły dla dobra człowieka, jego pracy i wypoczynku. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, patrona kierowców, ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tych pojazdów, od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu. Niech te pojazdy będą błogosławione dla Twojej chwały i dla pożytku ludzkiego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Święty Krzysztofie, patronie nasz, Święty Krzysztofie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Krzysztofie, patronie nasz, Święty Krzysztofie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Krzysztofie, patronie nasz, Święty Krzysztofie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.